Apple Watch Series dziesięć to absolutnie nowy design, wyjątkowy, elegancki, smukły. To prawdziwa rewolucja. Nie no, żartuję, wygłupiam się. Zastanawiasz się, jaki smartwatch wybrać w tym roku? Ja miałem podobnie, dlatego zebrałem kilkanaście modeli i postanowiłem własnoręcznie sprawdzić, jak działają, co oferują i najważniejsze, dla kogo są. Dlaczego? No bo tak naprawdę każdy z nas oczekuje od smartwatcha czegoś innego. Jedni będą zwracać uwagę głównie na funkcje sportowe, inni będą chcieć być niczym bohaterowie filmów science fiction z lat osiemdziesiątych i mówić do komunikatora na nadgarstku, a jeszcze inni tak naprawdę będą chcieli, żeby ich najnowszy nabytek pasował do każdej stylizacji. Na co ja zwracam uwagę? Przede wszystkim na trzy rzeczy. Pierwsza, design, no bo jednak inteligentny, ale wciąż zegarek. Więc chcę, żeby pasował mi zarówno do casualowego stroju, jak na przykład t-shirtu, ale też do marynarki, gdy muszę iść na konferencję. Druga sprawa, funkcje sportowe. Lubię długie spacery, lubię potruchtać od czasu do czasu, ale przede wszystkim lubię machać żelazem. Więc ja traktuję smartwatcha jak taki mój prywatny, inteligentny notatniczek, który będzie zbierał mi wszystkie interesujące mnie dane, w razie czego je przeanalizuję, a na sam koniec, jeśli będę tego potrzebował i złapie mnie leń, to da mi dodatkowego kopa do mobilizacji. No i trzecia rzecz, funkcje dodatkowe. Tutaj najbardziej zwracam uwagę zawsze na N F C, czyli możliwość płatności zbliżeniowych, no i możliwość prowadzenia rozmów. Niby zbędny feature, przynajmniej tak się może wydawać, ale uwierzcie mi, przyda Wam się bardzo, szczególnie jeśli dziesięć razy w ciągu dnia będzie Was ktoś atakował, mnie na przykład Damian, a ja akurat gdzieś zapodzieję telefon, nie będę mógł odpowiadać, a tak to cyk.
I wszystko jasne.
Smartwatche, które znajdziecie na mojej liście, nie układałem od najgorszego do najlepszego, czy po prostu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, ale zdecydowałem się ułożyć je w kategoriach, tak abyście mogli od razu przejść do najbardziej interesującej Was funkcji, a tym samym zegarka, ale dodam, że na końcu znajdziecie mojego nieoczekiwanego faworyta. Ja jestem fanem klasyki, dlatego najczęściej wybieram zegarki z okrągłą kopertą. Do tego lubię, gdy czuć je na ręce, chociaż wiadomo, bez przesady, bo dla mnie zegarek to wciąż taki nieodzowny element treningu. Ale jeśli Wy najbardziej zwracacie uwagę na design i macie podobne upodobania jak ja, to z pewnością mogę Wam polecić Huawei Watch cztery Pro Space Edition. Bardzo długa nazwa, ale zegarek to naprawdę małe arcydzieło. Świetna kolorystyka utrzymana w takiej ciemnej szarości w połączeniu z delikatnymi czerwonymi akcentami. To obramowanie czerwone jest bardzo delikatne. Sprawia, że tak naprawdę każda stylizacja zyska charakteru. Dodatkowo jakość wykonania. Powiem Wam szczerze, że wszystko w tym zegarku krzyczy, że jestem najlepszy, jestem piękny. Stop tytanu wykorzystany między innymi do bransolety czy do koperty. Do tego mamy diamentopodobną powłokę D L C, która jeszcze wzmacnia tą ochronę. No i zaokrąglone szkło szafirowe na ekranie. Jakby wszystkie te elementy sprawiają, że zegarek będzie się prezentował tak samo dobrze w momencie wyjęcia go z pudełka, jak i w momencie, w którym będzie z Wami na Waszym nadgarstku już kilka długich miesięcy. Wygląd to oczywiście nie wszystko, bo nie zapominajmy, że Huawei Watch cztery Pro Space Edition to też przede wszystkim znakomity smartwatch. Taki, który wykorzystasz również podczas treningu, bo z łatwością zmierzy Ci tętno, saturację, oczywiście kroki, jakieś inne takie podstawowe pomiary, ale też na przykład jakość oddychania podczas snu. No i do tego najlepszy feature, najlepszy feature, ale też cecha charakterystyczna wszystkich zegarków Huawei, a więc absurdalnie długi czas pracy na baterii. I mogę powiedzieć Ci, że korzystając z niego tak standardowo, a więc korzystając z G P S-u, wszystkich funkcji, trenując regularnie, z powodzeniem on podziała Ci cztery pięć dni bez potrzeby ładowania. Bardzo fajnie, no tylko gdyby nie ta cena. Samsung Galaxy Watch Ultra to absolutny top, jeśli chodzi o zegarki inteligentne Samsunga i taki szczyt technologicznych rozwiązań koreańskich inżynierów. I mówię to całkiem serio, bez żartów, bo Samsung Galaxy Watch Ultra na każdym swoim etapie zachwyca. I tak naprawdę od obudowy, bardzo wytrzymała, zgodna z I P sześćdziesiąt osiem i M I L S T D osiemset dziesięć H, przez ekran AMOLED z bardzo dobrą widocznością, nawet w ostrym słońcu, po wreszcie czas pracy na baterii, który jest bardzo dobry, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę, że jest to zegarek z Wear O S, który wynosi nawet dwa dni. Wszystko w tym zegarku tak naprawdę krzyczy: jestem najlepszy, a do czego konkretnie? Zdecydowanie do sportu. Już po konstrukcji widać, że jest to sprzęt stworzony do fitnessu. Ja jednak od siebie dodam, że ta masywna dosyć budowa nie przypadła mi do gustu, no i pewnie wielu osobom również nie przypadnie. Nie zmienia to jednak faktu, że skuteczność pomiarów i ilość trybów treningowych jest zaskakująco duża i w zasadzie taka, jak być powinna. E, wśród trybów treningowych, oczywiście oprócz biegania, chodzenia, siłowni, mamy takie perełki jak badminton czy balet. No jeśli ktoś to potrzebuje, to ma. E, Samsung Galaxy Watch Ultra działa na Wear O S, a więc oznacza to, że możecie też skorzystać z bardzo dużej ilości aplikacji zewnętrznych producentów, które pomogą Wam w treningu albo po prostu Wam je uprzyjemnią, jak chociażby Spotify. Czyli tak naprawdę mamy tu wszystko, czego możemy wymagać od smartwatcha dla sportowców, a nawet więcej, bo Samsung dodał jeszcze od siebie indeks Age, o ile go dobrze wymawiam, i którego nie do końca rozumiem, bo jego wyniki nie są dla mnie w żaden sposób miarodajne. Jak nie Samsung, to może Garmin, a konkretnie Vivoactive pięć. Ten, mogłoby się wydawać, niewielki i niepozorny smartwatch jest tak naprawdę taką średnio półkową konkurencją dla Watch Ultra, ale pod wieloma względami, szczególnie jeśli chodzi o fitness, mu nie ustępującymi.
To, co najbardziej zwraca uwagę, to o trzydzieści trybów treningowych. Tutaj raczej bym powiedział, że producent skupił się na takich mainstreamowych dyscyplinach, ale to dobrze, bo mógł je lepiej dopracować. Rzecz, za którą ja bardzo szanuję Garmina i konkretnie też Vivoactive pięć, to to, że dodano tryby treningowe specjalnie zaprojektowane dla osób na wózkach inwalidzkich, o których inni często zapominają. To, co mi się też bardzo podoba, to taka technologia, w zasadzie rozwiązanie body battery. Na czym ona polega? Polega na tym, że analizuje kilka czynników, jak chociażby naszą aktywność, odpoczynek, sen, ale też stres i na tej bazie mówi mi, mówi mi albo nam, jaki jest poziom naszej energii. I ja takie rozwiązania bardzo lubię, bo chociaż wiem, że one są niedoskonałe często, to lubię, bo one w taki jasny, klarowny sposób mówią mi, na jakim etapie dzisiaj kondycyjnym czy takim właśnie energii jestem i dzięki temu też dają mi takiego kopa, takiej mobilizacji, bo jeśli wiem, że mam zapas energii, a łapie mnie leń, to działa to na mnie taki mobilizujący sposób i po prostu podczas treningu daję z siebie więcej. Za co jeszcze mogę pochwalić Garmin Vivoactive pięć? Za cholernie długi czas pracy na baterii. I nie przesadzam. Ja miałem problem, żeby ją rozładować. Jeśli ćwiczycie trzy cztery razy w tygodniu i to z wykorzystaniem oczywiście trybów treningowych, ale także G P S-u, to zapewniam Was, że nie będziecie musieli go ładować przez tydzień albo nawet dłużej. Jak dla mnie rewelacja. Jeśli chodzi o wady, no to ciężko mówić, że jest to wada, ale musicie pamiętać, że Garmin Vivoactive pięć nie działa na Wear O S-ie, a więc tym samym w przeciwieństwie do swojego konkurenta w tej kategorii nie zapewni Wam dodatkowego wsparcia aplikacjami od zewnętrznych producentów. No, nie można mieć wszystkiego. Masz dość smartwatchy, które trzeba ładować codziennie albo prawie codziennie? Tutaj muszę, ale też chcę polecić Ci Amazfit T-Rex trzy. No i tutaj pewnie pytasz, ale co to jest ten Amazfit T-Rex trzy? No i już mówię. To najnowszy i śmiało mogę powiedzieć najlepszy zegarek w portfolio firmy Amazfit. Jego głównym featurem jest właśnie czas pracy na baterii, który według producenta wynosi dwadzieścia siedem dni. Mi osobiście nie udało się dobić do tego limitu, ale jestem skłonny uwierzyć producentowi, że w jakimś hiperenergooszczędnym trybie jest to możliwe. Dlaczego? Bowiem ja, wyciskając z niego siódme poty i często na nim ćwicząc, korzystając z G P S-u, potrzebowałem dziesięciu do jedenastu dni, żeby tą baterię rozładować. Jak dla mnie super. Ta długowieczność ma też swoją cenę. Amazfit T-Rex trzy, podobnie jak na przykład smartwatch od Huawei, które również cechują się długim czasem pracy na baterii, działają na własnym systemie operacyjnym. Ma to swoje plusy, ale i minusy. No bo jeśli jesteście entuzjastami zewnętrznych aplikacji, na przykład Spotify czy YouTube Music, no to tutaj na to liczyć nie możecie. To jest domeną bardziej smartwatchy z systemem Wear O S, no ale te, jak wiemy, raczej pracują znacznie krócej. Ja ze swojego doświadczenia i z testów mogę powiedzieć, że zegarkiem, który pracuje najdłużej z Wear O S, jest OnePlus Watch dwa, który w takim realnym użytkowaniu wytrzymuje jakieś pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu godzin. Ale wracając do Amazfit T-Rex trzy, to muszę też powiedzieć, że jest to bardzo dobry smartwatch do fitnessu. Tak po prostu.
W moim takim wewnętrznym, prywatnym, chociaż nie tylko, bo mogliście to już oglądać na TikToku, teście krokomierza wypadł bardzo dobrze i na dystansie tysiąca kroków pomylił się bardzo nieznacznie i tak naprawdę osiągnął znacznie lepszy wynik niż droższa konkurencja. Największa wada? No to design. Spójrzcie sami. Taki bardzo outdoorowy bym powiedział, taki bardzo fitnessowy, no ale na pewno nie każdemu przypadnie do gustu. No mi nie przypadł. Gosia, nagrywam.
A powiedziałeś?
O czym?
No o subach i lajkach.
A, dobra, dzięki. No tak, zapomniałem, więc jeśli możecie, to koniecznie zostawcie suba, lajka, a najlepiej jeszcze komentarz, bo nam to bardzo pomaga. Dzięki. Apple Watch Series dziesięć to najlepszy smartwatch pod iOS. Trochę więcej tego samego, co było, tylko wielka machina marketingowa myśli, że przekona nas do tego, że tym razem jest inaczej, tym razem to już będzie dobrze. No nie. Nie zmienia to jednak faktu, że Apple Watch Series dziesięć to wciąż prawdopodobnie najlepszy smartwatch, jaki możecie uzupełnić sobie ekosystem urządzeń Apple. Apple Watch Series dziesięć ma największy ekran w historii Apple Watchów, a do tego jest też znacznie bardziej smuklejszy, a co za tym idzie lekki, więc bardzo przyjemnie nosi go się na ręce. Jeśli chodzi o tryby treningowe, skuteczność pomiarów, ilość em, dodatkowych funkcji, w tym bardzo wygodne, mm, bardzo wygodna obsługa gestami, to wszystko tu jest, działa sprawnie i bardzo dobrze. Co więcej, mogę nawet powiedzieć, że podczas testów wszystkich zegarków Apple Watch Series dziesięć, jeśli chodzi o skuteczność pomiarów, z reguły znajdował się w pierwszej trójce, a więc jest bardzo dobrze i w zasadzie nie ma się do czego przyczepić. To, do czego się czepiam, to oczywiście obowiązkowe posiadanie iPhone'a, bo inaczej tak naprawdę z Apple Watcha korzystać nie możecie. Drugą wadą i no, tą znacznie większą jest czas pracy na baterii. W realistycznym ujęciu, czyli ćwiczycie sobie, korzystacie z G P S-u, systemu powiadomień, wszystkich jego funkcji, piętnaście godzin to jest absolutny maks. Ja tak testowałem, większej liczby nie osiągnąłem, chociaż wiesz, widziałem, że są głosy, że zegarek może wytrzymać osiemnaście dwadzieścia godzin. Mi się tego nie udało. I tak oznacza to, że musicie go ładować codziennie, a tak naprawdę nawet dwa razy dziennie. Więc troszkę ten komfort korzystania z Apple Watcha dziesięć może być zagubiony, może być popsuty. No bo tak, wstajecie rano i musicie myśleć o naładowaniu zegarka. Wracacie po treningu, musicie myśleć o naładowaniu go, jeśli chcecie, aby przez noc dostarczał Wam informacji na temat tego, jak śpicie. A co jeśli nie Apple Watch do iOS-a? Tutaj może Was zaskoczę, ale Huawei Watch G T pięć Pro. Miałem okazję testować ten zegarek w okolicach premiery i wówczas stwierdziłem, że jest tak dobry, że aż wkurza. Ale co w nim naprawdę takiego dobrego? Tych rzeczy jest kilka, ale po kolei. Na początek design. Klasyczna, okrągła koperta, a więc świetna alternatywa do tych prostokątnych rozwiązań Apple. Dalej ekran AMOLED, bardzo dobry, ze świetną widocznością, nawet w mocno nasłonecznionych miejscach. Czas pracy na baterii. Tutaj nawet nie ma co porównywać.
Huawei Watch G T pięć Pro jest w stanie wytrzymać nawet dziesięć dwanaście dni użytkowania, więc w porównaniu do Apple, mówiłem, nie ma co porównywać. No i wreszcie tryby treningowe. Tych jest sto, niektóre bardzo rozbudowane i powiedziałbym, że jest kilka takich ekscentrycznych, jak chociażby golf. No i wreszcie mamy też funkcje dodatkowe. Wśród tych funkcji dodatkowych znajdziemy N F C, a więc możliwość płatności zbliżeniowych, czyli taka troszkę nowość u Huawei. Możemy też przez niego rozmawiać. No i oczywiście mamy też system powiadomień. No, zapomniałbym o jeszcze bardzo jednej ważnej rzeczy, która ucieszy na pewno tych, którzy wolą outdoorowe aktywności, czyli możliwość wgrania map offline. W połączeniu z tym ekranem to kombo znakomite. Wspominałem Wam o zegarku z Wear O S, który jest w stanie wytrzymać nawet sto godzin na jednym ładowaniu. I oto on, OnePlus Watch dwa. I tu Wam powiem szczerze, że jest to jedno z największych zaskoczeń, jeśli chodzi o zegarki, które miałem okazję testować w ostatnim czasie. Dlaczego? Bo tak naprawdę pierwszej generacji OnePlusa nawet nie zauważyłem. A drugą już teraz wiem, że jeśli bym przegapił, to prawdopodobnie przegapiłbym jeden z najciekawszych smartwatchy, jakie zadebiutował w ostatnich latach. A co w nim takiego fajnego? No przede wszystkim design. Bardzo fajny, klasyczny, z okrągłą kopertą, bardzo dobra jakość wykonania. Czuć go na dłoni, ale nie przesadnie, jest lekki i wygodny. Druga rzecz to tak naprawdę liczba trybów sportowych, sensorów, które działają prawidłowo, jest ich dużo, e, i ten Wear O S, czyli dostęp do wszystkich zewnętrznych aplikacji, które nie tylko ułatwiają, ale też umilają nam treningi, jak chociażby Spotify czy YouTube. OnePlus Watch dwa działa na Wear O S, ale tak naprawdę niweluje jego wady, czyli ten niesławny czas pracy na baterii. Bo OnePlus Watch dwa to myślę, że nie przesadzę, jeśli powiem, że jest to zegarek, który jest w stanie wytrzymać najdłużej na tym systemie operacyjnym. Producent mówi o około stu godzinach i ja mogę potwierdzić, że jest to realny wynik, tylko wówczas korzystamy z tego zegarka bardziej jak, no właśnie, z zegarka. Więc troszkę usuwamy te jego funkcje dodatkowe, te funkcje smart i raczej jest to klasyczny czasomierz, tylko z takimi cyfrowymi dodatkami. Bo jeśli odpalimy tryby treningowe, odpalimy G P S i będziemy korzystać z niego na full, to wówczas ten czas spada znacząco. Ale znacząco to wciąż będzie i tak najlepszy wynik spośród wszystkich zegarków z Wear O S, bo w moich takich testach wypadło, że OnePlus Watch dwa bez problemu wytrzymuje pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu godzin, a więc tak naprawdę dwa dni z kawałkiem. Byłbym zapomniał. OnePlus dwa wypadł też najlepiej w testach smartwatchy pod względem pomiaru tętna. Zresztą zobaczcie to sami. W tej kategorii bonus, no bo mówiąc o OnePlus Watch dwa, nie w sposób nie wspomnieć o OnePlus Watch dwa R, czyli takim mniejszym bracie bliźniaku omawianego modelu.
Ale skoro bliźniak, no to powinien mieć wszystko podobne. Trochę tak, ale nie do końca. Bo jeśli chodzi o sensory, możliwości, czy nawet ekran, te są identyczne jak w większym bracie. Największa różnica tkwi w jakości wykonania, bo tak na przykład stal z OnePlus Watch dwa zastąpiono w dwa R aluminium. Zatem, co za tym idzie? Idzie to, że jest to znacznie lżejszy model. Dla niektórych plus, dla innych minus. Jest on też nieco mniejszy, tylko o milimetr, no ale jednak mniejszy. Nie zmienia to faktu, że musicie pamiętać, że chociaż OnePlus Watch dwa R w dłuższej perspektywie będzie pewnie mniej trwały od swojego większego brata, no to jest on też po prostu tańszy. Alternatywą w tej kategorii pewnie bez większego zaskoczenia będzie Samsung Galaxy Watch siedem, czyli dla mnie osobiście znacznie lepszy taki codzienny zegarek, niż chociażby droższy wspomniany już Samsung Galaxy Watch Ultra. Dlaczego? No przede wszystkim design. Ten jest bardzo klasyczny, lekki, smukły. Ten zegarek po prostu dobrze nosi się na ręce. Ma też oczywiście Wear O S, a więc wszystkie idące za nim zalety, jak zewnętrzne aplikacje, które pewnie już o tym wspominałem, nie tylko ułatwiają, ale i umilają nam treningi. No ale też idą za tym wady, bo Samsung Galaxy Watch siedem wytrzymuje na jednym ładowaniu zaledwie dwadzieścia do dwudziestu czterech godzin, więc nie jest źle jak na Wear O S, ale też nie jest super, bo widzimy, że inne modele robią to lepiej. To, co natomiast ja bardzo cenię w Samsung Galaxy Watch siedem i rzecz, w której się zakochałem, to możliwości personalizacji. Jeśli chodzi o tarcze, ich wybór mamy ogromny i to pewnie nie byłoby zaskoczeniem, ale to, że możemy je również sami tworzyć wręcz, jest po prostu bajką. I jeśli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, a możecie zrobić coś takiego, czyli wychodzącego do Was Mando za każdym razem jak włączycie zegarek, to wiecie, że jest to zegarek absolutnie dla Was. Samsung Galaxy Watch siedem to zatem idealny smartwatch dla fanów Androida, ale jeszcze lepszy dla użytkowników smartfonów Samsunga. Dlaczego? Otóż korzystając z urządzeń w jednym ekosystemie zyskujemy dodatkowe funkcje. Przykładem dobrym tu jest obsługa gestami. Szczególnie jeśli na przykład korzystamy z kamery, bo te są znacznie bardziej rozbudowane, gdy korzystamy zarówno z smartfonu i smartwatcha Samsunga, niż jeśli korzystamy z jakiegokolwiek innego androidowego pomocnika. Jeśli nie chcecie zrujnować swojego budżetu, ale przy tym wciąż posiadać ciekawy smartwatch, to ja mogę Wam polecić Huawei Watch Fit trzy, czyli dla mnie najlepszy gadżet technologiczny dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A dlaczego? Z kilku powodów. Pierwszy to design. Tak, wiem, wzorowany na znanej konkurencji, ale jak się wzorować, to na najlepszych, a to Huawei zrobił bardzo dobrze. Do tego mamy wyświetlacz AMOLED z bardzo dobrą widocznością, nawet przy dużym nasłonecznieniu. W tym budżecie tak naprawdę nie ma konkurencji. Tryby sportowe, tych jest sto, do tego mamy sensory skuteczne i ich jest całkiem sporo, więc mamy, nie wiem, poziom nasycenia krwi tlenem, mamy mm, możliwość pomiaru tętna, kroków, no co tam sobie chcecie i co powinien każdy dobry sportowy smartwatch mieć.
Dalej, czas pracy na baterii. Producent mówi siedem do dziesięciu dni, ale ja tak powiem realistycznie będzie to pięć dni. Ale pięć dni takiego intensywnego użytkowania, tak? Czyli mówimy tu o treningach, o G P S-ie, o takim codziennym użytkowaniu. pięć dni to naprawdę bardzo dobry wynik. Możemy też przez niego prowadzić rozmowy, co już wspominałem, jest naprawdę bardzo dobrym dodatkowym featurem. No i cena. Rzadko tu mówię o cenie, ale w tej kategorii jest ona bardzo istotna, bo tak naprawdę poniżej sześciu stówek nie znajdziecie lepszego smartwatcha. Dobrą alternatywą dla Huawei Watch Fit trzy będzie ten oto Xiaomi Watch dwa Pro. Dlaczego będzie dobrą alternatywą? No bo ten jest taki bardziej klasyczny, z okrągłą kopertą, ale przy tym wciąż wygląda bardzo dobrze. Dla mnie jednak największą wadą, taką przynajmniej w tym wariancie, jest pasek. Ten pasek jest taki skóropodobny i powiem szczerze, no, zalatuje troszkę tandetą. Mi się nie podobał, jest średnio wygodny, ale pocieszę Was, żeby nie było tak całkowicie negatywnie. Paski są wymienne, można kupić sobie inny, ich jest znacznie więcej, także tutaj plus. I tu może Was zaskoczę, ale Xiaomi Watch dwa Pro to prawdopodobnie jeden z najtańszych zegarków na rynku z Wear O S. Więc jeśli chcecie wypróbować ten system, chcecie sprawdzić, czy on Wam pasuje, czy nie pasuje, to tak naprawdę lepszego modelu na start nie znajdziecie. Z Wear O S wiąże się to, że możecie sobie swobodnie instalować aplikacje z zewnętrznych producentów, jest ich naprawdę mnóstwo. Wadą, o czym już mówiliśmy wielokrotnie, a konkretnie ja mówiłem, jest to, że czas pracy na baterii nie jest taki szokująco długi. W przypadku Xiaomi Watch dwa Pro wynosi on około półtora dnia, co nie jest tragedią, bo wiemy, że bywa gorzej, ale też nie jest wynikiem rewelacyjnym. Powiedziałbym, że gdzieś tak po środku. Xiaomi Watch dwa Pro wypada okazale również pod względem funkcji sportowych, zdrowotnych, bo z łatwością zmierzymy nim tętno, stres, V O dwa max czy S P O dwa i wiele innych. Tutaj w tym wypadku sprawdza się znakomicie. Oczywiście może mu brakować nieco bardziej zaawansowanych funkcji konkurencji, jak chociażby E K G, ale umówmy się, w tym przedziale cenowym nie mamy nawet prawa tego wymagać. Na początku tego materiału wspominałem Wam, że na jego końcu znajdziecie takiego mojego nieoczekiwanego faworyta. I oto on, Huawei Watch G T pięć. Co w nim takiego wyjątkowego i dlaczego dla mnie jest to najlepszy smartwatch? Przede wszystkim jest on wszechstronny. Mogę powiedzieć, że to jest taki zegarek, który jest dobry we wszystkim. Nie jest on najlepszy we wszystkim, bo to jest istotne i wielce prawdopodobne, że dla Was najlepszym smartwatchem będzie coś zupełnie innego, bo tak jak mówiłem, każdy oczekuje od zegarka czegoś innego. Dla mnie jest on takim zegarkiem pośrodku, jest dobry we wszystkim, w niczym nie zawodzi, ale też ciężko mi powiedzieć tak sprawiedliwie, żeby był mistrzem w jakiejkolwiek kategorii. Nie zmienia to jednak faktu, że bardzo podoba mi się jego design. Ja wspominałem, bardzo to lubię klasyczny, z okrągłą kopertą i też czuję go na ręce. Nie przesadnie, ale jednak czuję. Druga rzecz, wyświetlacz. Ten jest bardzo czytelny, nawet w jasnym słońcu, a to sprawia, że czy idę pobiegać, czy idę na spacer, co robię dosyć często mimo wszystko, Wygląda wszystko w nim przejrzyście. Do tego mamy ten czas pracy na baterii. No to jest taka rzecz, która jest dla mnie absolutnie podstawowa. Nie wyobrażam sobie na co dzień korzystać ze smartwatcha, który wytrzymuje piętnaście godzin. Nie, nie czepiam się tu Apple Watcha. Ten z kolei wytrzymuje tak naprawdę nawet osiem dziewięć dni normalnego takiego użytkowania, a producent twierdzi, że jest to nawet więcej. Dalej, Huawei Watch G T pięć to też funkcje dodatkowe. Mamy tutaj możliwość prowadzenia rozmów, ale też od tej generacji właśnie możliwość płatności zbliżeniowych N F C. Jeśli się nie mylę, to nadal tylko w Polsce. No i wreszcie cena, bo ten konkretny model wcale nie kosztuje zbyt drogo, a tak naprawdę ten konkretny wariant, nawet z tym paskiem, to jakiś wydatek tysiąc dwieście złotych. No i tutaj muszę powiedzieć, że w tym przedziale cenowym ciężko jest mi wskazać realnie smartwatch, który byłby lepszy, tak po prostu. Skoro zostaliście ze mną do końca, to koniecznie dajcie mi znać, z jakiego wy smartwatcha korzystacie na co dzień, albo jeśli tak się zdarzyło, przymierzacie się do zakupu jakiegoś modelu, to czy jest to jeden z tych, które znalazły się na mojej liście. Pamiętajcie też zostawić lajka, suba, no bo mi to bardzo pomaga i będę Wam za to bardzo wdzięczny. Standardowo też linki do wszystkich modeli, które są w moim materiale, znajdziecie w opisie.